Siemka, witam was, tej e, TheGeneralek i dzisiaj pokażę wam, jak moja wioseczka się rozwinęła przez te parę dni. Ah, wojsk nie pokażę, no ale tak, jak, jak sami możecie zobaczyć, tutaj huta żelaza, oczywiście podniosłem wszystkie eko surowce, znaczy huta i tam cegielna, no wiecie. Um, oczywiście wojsko możecie zobaczyć na zagrodę, teraz właśnie mi się tutaj buduje zagroda i cegielnia na szesnasty. Jak widać, nie dawałem dużo e, w ratusz ani kuźni do pałacu, tylko na początku w surowce, taka jak, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, taka moja technika. No i tak, um, wbiłem się do dobrej ekipy, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku. Może tutaj pokażę. Oczywiście, no, zapracowałem sobie na admina, bo była fuzja. I no, taka trochę masówka, ale to wszystko tutaj dużo graczy się wykruszy, dlatego jak widać to... Hmm. Co, aha, jeszcze zapomniałem pokazać w poprzednim odcinku, tak. E, pospolite e, ruszenie w zagrodzie. Tutaj. E, tutaj klikamy pospolite ruszenie, jeśli, jeśli na przykład ktoś cię atakuje i chcesz się naprawdę przed nimi obronić, na przykład jeśli już jesteś atakowany, na przykład koledzy z plemienia podeślą ci wojsko, to wtedy dajesz pospolite ruszenie, wtedy masz większe szanse na, na obronę przed tym człowiekiem. Przed tym, który cię atakuje. No. No wiadomo, wojsko się robi. Nie pokażę niestety tej ataki, żeby surowce zagrabić. No dobra, no to by było na tyle. Żegnam się z wami, na razie, cześć, pa!